Trzeba było trzech długich miesięcy, by na froncie wschodnim zatrzymanym wzdłuż Wisły przygotować kolejne natarcie. dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku na froncie liczącym dwa tysiące kilometrów od Bałtyku po Dunaj ruszyła zimowa ofensywa radziecka. Na ziemiach polskich walkę podjęły wojska pierwszego i drugiego Frontu Białoruskiego oraz pierwszego Frontu Ukraińskiego. Wśród nich wojsko polskie, liczące już wtedy dwie pełne armie, korpus pancerny, korpus lotniczy i inne oddziały. Razem dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy żołnierzy i oficerów. To pierwszej armii Wojska Polskiego przypadło w udziale wyzwolenie Warszawy, lub raczej tego, co z Warszawy pozostało. siedemnastego stycznia wyzwolone zostały gruzy stolicy. Pamiętna pierwsza defilada Alejami Jerozolimskimi. Choć znaleźli się już w wymarłej Warszawie ludzie, którzy witali zwycięskie wojska, radość pomieszana była z żałobą. O sto metrów od trasy defilady rozpościerał się olbrzymi warszawski cmentarz. Decyzja władzy ludowej o przeniesieniu stolicy do tych gruzów, o szybkiej odbudowie Warszawy, brzmiała dla wielu jak propagandowy frazes. Styczniowa ofensywa szła błyskawicznie naprzód. Trudno było nadążyć z czytaniem komunikatów o wyzwolonych miastach.